Siema. Bardzo miło, fajnie, kurna, powiedzieć Adkowi, żeby nie dawał. Ty, KKondzio, ogarniemy to G T A. Kurde, nie dzisiaj. To jak już coś, to to jutro, bo ja dzisiaj robię tylko streama i idę od razu spać, bo muszę wstać o czwartej rano. E, więc, więc bardzo kurna ten. Ale ogarnę ci to G T A. Będziesz mógł sobie grać. Co tam? A nic, Krodi, wróciłem przed chwilą do domu. Elo, pamiętam jak ktoś, pamiętam cię, pamiętam twój nick. W ogóle ten... Znowu jest zombie. Aha, nie, dobra, bo my żeśmy go wtedy kurna nie zrobili, żeby był zwykłym villagerem. Dobra, ja już myślałem, że coś się kurde spierdzieliło. Oj. Oj, oj, oj. A ja tam po prostu... Nie, bo to się kurde, to teoretycznie... Hmm. To musi być pod ten Epic Launcher podpięte. Tak mi się kurna przynajmniej wydaje. Ja muszę kurde siąść do tego. Nie rozumiem tego, jak można pracować w weekend, kurna. Mam drugą pracę po prostu. To nie jest moja główna praca, tylko to jest moja praca kurna dodatkowa. Jest spoko kasa, to jestem kurna. Jakby nie było spoko kasy, to by mnie nie było. Także nie, nie, co ty, jakby z głównej pracy, jak mi mówi kurna zostań po godzinach, to mnie już szlag jasny trafia, co nie? A to już w całkowicie innej pracy jestem, po prostu, wiecie, bez, bez takich, no. Ej, dalej jest przedłużany, kurna, ale dzisiaj nie przedłużamy. Dzisiaj, dzisiaj, kurna, dzisiaj na spokojnie, kurde. Dzisiaj na spokojnie, ja dosłownie, kurna, ledwo czuję cokolwiek. Dobra, ja chwilę wbiłem się tylko zapytać, dobra. Dobra, dobra, luz Morgan. Czemu? Ja zaraz muszę iść, kurna, spać. Wstaję znowu rano o czwartej. I to tak, kurde, bieda. A wczoraj nie było już streama, bo... Nie pamiętam, co się w ogóle wczoraj działo. Wczoraj był zły dzień. W ogóle za szybko wszystko się za zadziało. Yy... Czekajcie chwilę. Idę, idę po pićko. Sekunda. Siemano, plak, zaraz, zaraz, no ale jak przedłużamy, to, to nie będziesz mógł iść spać. Nikt nie przedłuży, kurna. Nikt dzisiaj nie przedłuży. Nie przedłużamy, jest, kurna, limit. <laughs> Ja idę po picie, zaraz będę.
Ej, yo. Dobra, mam picie. Jest sportowo. Mam takie pytanko, bo nie mogę bić na serwer, nie wiem, czy mam wersję złą. Trzeba się logować przez konto Google. Co? Je, jakie konto Google? Człowieku, ty chyba na zły serwer próbujesz wbić, przepraszam. Musisz mieć wersję jeden dziewiętnaście najlepiej. I wtedy będzie, będzie gituwa. O kurde, się wystraszyłem, ja pierdzielę. Jest, jest, jest.
Krodeusz przekazuje pięćdziesiąt dziewięć złotych, przelew przekazuje jeden złotego przelew.
Co? O dobra, je, je, <laughs> już zawał mnie.
Czemu jesteś gruby? Polecam schudnąć, bo to niezdrowe bycie grubym. Dolar, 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 dolar,
To chyba ty. To chyba o sobie mówiłeś. Mam wersję jeden dziewiętnaście piętnaście, to miej jeden dziewiętnaście jeden. To powinno być git.
Dolar, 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 dolar,
Chyba ty, Krodeusz. Dolar, dolar, dolar. Zjedz coś, a faktycznie, no.
Dolar, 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 dolar,
M C, kurde, już chciałem iść po jedzenie.
Dolar, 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 niger, dolar, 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 dolar,
Kurna mać! Pierdzielę cię zaraz normalnie w ten pusty łeb.
Hitler, dolar, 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 dolar.
No nie! Krodi, kurna, grabisz se, grabisz se, ewidentnie, kurna, ewidentnie. Ocrnisz działkę? Ocrnie. Zatrzymasz pchlak kondzio kropka pl adres I P. Gdzie zmieniać wersję w M C? W launcherze. Normalnie na chillu sobie zmieniasz. Pokaż Dionex, co ty tam kurde mo... Uuu, zameczek. Ło, ej, fajnie, fajnie zagospodarowane, u siebie nie doszedłem aż tak daleko. Tak mam. To zobacz. jeden dziewiętnaście jeden, Kakondzio Pylyp musi ci działać. Zobacz, jaki ten komunikat jest, ewentualnie wyślij zrzut ekranu gdzieś kurde na D C i będzie, będzie git. Wow, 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 wow. Ty, ale fajnie, pomysłowo powiem ci rozwiązane. Tutaj fajne miejsce na magazyn. Bardzo, bardzo fajnie, podoba mi się. Schodki tutaj. Tu jakieś zejście. Ej, kurde, powiem ci Dionex. Ojejku, przepraszam. Powiem ci, no kurde, gituwa. Fajnie, ładnie, no mi się podoba. Tutaj brodawki. Ogólnie ci się to tak fajnie zrespiło. To mam niezgodność z launcherem. Jaką niezgodność z launcherem? To co ty kurde, może ty na jakimś modpacku odpalasz? Bo jak masz jakiś modpack, to możliwe, że coś ci tam może nie działać. Ale jak masz zwykłą, czystą wersję jeden dziewiętnaście jeden, czy nawet jeden dziewiętnaście dwa, to powinno ci normalnie bez problemu działać. Wow, i tu murek sobie taki dupnąłeś wokół, no ja właśnie też będę musiał zrobić. Powiem ci, kurde, pomysłowo to zrobione. Bardzo pomysłowo. Tutaj też. Ładnie, kurde, powiem ci, no fajnie, czysty Minecraft. To jeden dziewiętnaście dwa na sto procent ci będzie działać, bo ja chyba jestem. No jestem z jeden dziewiętnaście dwa.
Spróbuj odpalić to, to jeden dziewiętnaście dwa i zobacz, co się wtedy będzie działa, działo. Chcesz naprawki kupić? Nie, na razie nie. Na razie, na razie... Na razie jest git. Na razie jest dobrze. Dobra, przydałoby się tutaj troszeczkę to poedytować. Tam się nie rozbudowywuje. Tutaj rude drewno. Dobra, ja myślałem, żeby tak, do tego poziomu dojść z cegiełkami. I później tak sobie, kurde... Już jestem git. Masz live? Tak. Siema, jest już kit, kit S V I P? Jeszcze nie, kurczę, bo nie dodałem jednej rzeczy i go po prostu nie dodałem, ale jutro będzie. Jutro na streamku oficjalnie go odpalę i będzie wszystko. Ja pierdzielę, ten dźwięk kurna mnie przeraża.
Krodeusz przekazuje trzydzieści złotych, przelew przekazuje jeden złotego przelew, cashbill.
A, wiedziałem. Wiedziałem.
Cipka jesteś grubasku i...
To ty jesteś słaby, kurna, bo byś faktycznie tyle wysłał, ale kurna nie, bo, bo jest... Bo się kurna cykasz. I tyle. Kiedy będzie wioska V I P-ów?
I niger i...
No kurna, nie!
I niger dolar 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 Hitler i...
Dla ciebie nigdy, Krodeusz. No to nieźle, kurna, to nieźle.
Hitler Równa się, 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 równa się.
To nieźle. Się równa, się równa. Się równa. Kiedy wioska V I P-ów? Nie wiem. Kurna, na pewno bez ciebie, tak jak to już wcześniej powiedziałem. Zgłoszę streama za... A ja kurna zgłoszę ciebie za kurna brak mózgu. Siema Bartolini, elo Mussolini. Jakie cenzuralne słowa, kurna. To strona od donate'ów powinna, kurde, jakiś filtr mieć. Ona ma teoretycznie filtr, ale coś kurna słabo to działa. Mm.
Ej, ja mam nick Bartolini, ale mam na imię Dominik. <laughs> To, to dlaczego tak? <laughs> Dlaczego taki nick akurat? KKondzio otwarty end? Właśnie, ty end mieliśmy otwierać, ja zapomniałem, jeszcze nie. Chcesz gniazdo pszczółek? Nie, dziękuję. W ogóle u was też taka gołoleć kurna się robi za oknem. U mnie kurde napierdziela deszczem ze śniegiem. Jest minus już chyba trzy albo cztery. Kurna, no powiem wam, jest tragedia normalnie. Nie wiem. Co cię nawiodło, chłopie? Jo, oddasz mi dziś i ty, jak zginąłem mi clear. No, kurna, tylko wbij Adi na serwer. Oj. No, kurna, w tle, rodzinka, standardowe, kurna, rzeczy. Włączam M C, to dawaj, kurde, wbijaj. No, rozstaw, kurna, milion rzeczy. Powiem wam,